Witam wszystkich. Belarus z tej strony, kolejny vlog. Dzisiaj, jak widać, wałowanie. Wałowanie żyta na belę. Jeszcze jeden kawałek, tam dziki zawsze prują i się niziutko kosi, więc będę musiał wałować. Tutaj hektar 70 do wałowania. Wałuję renóweczką. Bieg numer 3 z napędem jeżdżę. Mam mój standardowy wał na haku. Renówką, nie spytaj się dlaczego renówką. Jak widzicie, nie chciałbym siedzieć w innym ciągniku na ten moment. Tak się kurzy, że się w głowie nie mieści. No ale uwałować trzeba, bo 3 dni po sianiu może tak od razu zaraz nie wyskoczy, bo nie ma wilgoci. No ale niestety trzeba uwałować, żeby było. Dlatego mam zapiętą renię. Renię do wałowania i tutaj wałujemy. Tutaj mam przewidziane żytko na belę. Będę chciał zrobić je na belki. Czy tam tata będzie chciał, bo ja to 2 tygodnie w domu i później to nie wiem, jak to będzie. Zobaczymy. Na pewno Farming Simulator 2017 będę grał, więc tutaj coś z farminga może dla was wpadnie. Z jakąś ekipką, którą postaram się stworzyć, żeby kanał Belarusa nie przestał istnieć. To będzie w jakiś sposób, że tak powiem, wykorzystany. Na pewno będzie mnóstwo hejtu i tak dalej. No ale cóż, wałuję sobie tak 10 km na godzinę. To jest dla mnie prędkość taka optymalna. Tutaj nie śpieszy mi się nigdzie. Jeżdżę bardziej na oszczędność paliwa niż czasu, więc stąd ta prędkość. Włączyłem trójeczkę i tak patrzę, że będzie ok, więc sobie tak jeżdżę. A idzie naprawdę fajnie. Milej niż 60 czy 30. Nie ma na co narzekać. Co u mnie więcej? Dzisiaj miałem znowu kukurydzę kosić, ale nie wyszło, byłem u dentysty, więc kogoś tam Paweł wsadził na moje miejsce. A sobie troszeczkę w domu popracuję, tata tutaj siał, ja to zaorałem. W sobotę, nie, w piątek zaorałem. Tata w sobotę posiał, dał pod agregat gnojowicę.
W ilości, o Jezu, niech wam nie skłamę, no gdzieś z 12 tysięcy litrów na hektar. Więcej nie miał pewnie. No, coś takiego. Tutaj stanowisko po kartoflach, nikomu się nie chciało zbierać, nie udały mi się, wam powiem, w tym roku kartofle. Pierwszy rok. Nie wiem dlaczego wcale totalnie się nie udało. Totalna tak zwana grochowina, nie kartofle. No, urodził. Podnosimy, mam tutaj podnośnik ograniczony, bo na CB, robiąc ten wał nie myśleliśmy o CBM-ach i one troszeczkę nie pasują, jeżdżę bez kul. Znaczy, ja pokażę wam. Jak widzicie, jeżdżę bez kul. Zamiast kul tylko bolce powsadzałem takie cieniutkie, bo inne też nie chciały powchodzić. Myślę, że się tutaj hakom nic nie stanie, to są haki Banderstada. Nie takie byle gówno. No i co odnośnie tych kartofelków jeszcze, no nie udało się, totalna grochowina, nie wiem dlaczego, wszyscy tutaj obok mieli kartofle, a u nas nie było. Tak się zastanawiam, bo dałem gnojowicę przed siewem rano, a przed sadzeniem, a sadziłem po południu, więc nie wiem, czy to przypadkiem nie zaszkodziło kartofelkom, czy tam... No ale no nie wiem, dlaczego taka totalna lipa w tym roku urosła. Skąd to się wzięło takie coś, a nie inne, więc nie ciekawie. Jeśli ktoś by pytał, ten wał ma szerokość 2,20, średnicę 48 cm. A tak i nie mam zielonego pojęcia. W środku siedzi cały wał od maszyny mucącej, warmianka, czy jakoś tak one się nazywały. No i te ramy dość konkretne, bo tutaj jest ceownik wysokości 15 cm, z przodu, z boku, z tyłu ceownik ósemeczka, więc parę kilo ma. Sąsiad widzę, że się przygotowuje do siewu, tutaj koło mnie, tam jest moja działka druga, siedlisko moje, jak widzicie, bele. W tym roku bardzo ładnie, będzie tych belek naprawdę, naprawdę dużo, więc myślę, że zapas się zrobi. Brat to mnie ostatnio mówił, czy siejemy kukurydzę, no ja mu mówię, no słuchaj, no ja nie sieję kukurydzy, bo mnie nie będzie w domu. No by poszło, no coś by urosło, w tym roku piękne są kukurydze. Nikt nie narzeka na kukurydzę na ten rok, więc no ale nie będzie i tyle. Tutaj stanowisko po Saradelce jest totalny pyciel. Ale wałować trzeba, nadają deszcz, więc jak popada, to będzie fajnie.
Co wam więcej mogę powiedzieć? Chyba nic, no. Mam nadzieję, że no, na szczęście sąsiadka prania nie wywiesiła. Jak kosiłem, to pranie wisiało. To totalnie je zakurzyłem, no. Ale to co? Dorośli ludzie wiedzą chyba co robią, skoro chcą wywieszać pranie. Ja sobie tutaj dowałuję. Nie wiem, jakim terminem ten film się ukaże. Mam troszeczkę na głowie. Ale na pewno z jakimś opóźnieniem, nie tak z dnia na dzień, jak niektóre filmiki miały miejsce. Pozdrawiam wam serdecznie. Jeśli się podobało, jeśli chcielibyście więcej, a jeszcze zostało na to kawałek czasu, żeby było więcej, subskrybujcie, łapkujcie. Belarus na pewno się odwdzięczy. Pozdrawiam, zapraszam. Yo!